No, zacznijmy to gorące gówno. Nie mogę się kurwa doczekać. Woodbury Gateway. 8 grudnia. O, kawy byśmy się napili. Kurwa, gdzie ja jestem? Ty, jesteśmy w wieżowcu. Rainbow Sheets. To jest Excel, tak? Internet nie działa. Wychodzimy stąd. Okej, to już idziemy po tą kawę, ale okej. Wstajemy. Jesteśmy w biurze. Bardzo ładnie. Pokaż, co jest za oknem. A co my tak sami jesteśmy tutaj? Nadgodziny napierdalamy? Bo ciągle jakieś dźwięki słyszę. Oż kurwa. Bardzo cicho. Ty chcesz kawę, ale patrz, tutaj też się świecą. Może tutaj ktoś jest oprócz nas jeszcze. Kurwa, my sobie musimy zaparzyć tą kawę? Ożeż ja pierdolę. Dobra, potrzebujemy kubek. Dlaczego ja coś słyszę? <gasps> Siedzi tu ktoś! Yo! Jaka kurwa niemiła. Znaczy dobra, no jest wkurwiony, bo jest robota. Godzina, nie wiem która, nie ma, nie widziałem zegarka. Tu jest zegarek, która jest godzina? 20:25, człowiek już by chciał być w domu, oglądać telewizję. A tu proszę, kurwa, trzeba raporcik napierdalać. Dobra, ale skąd mam wziąć ten A jest, kurwa. No co dalej? Tutaj? I co teraz? Tu? Kurwa, ty, ja nie mam ekspresu w domu, ja nie umiem takich rzeczy. Nieźle, to ja już umiem robić z ekspresu kawę, ja cię pierdolę, gra bawi i uczy. Teraz ci się kurwa szczać chce, ty skurwysynu. Wow. Okej, nie, nie. Dobra, już stary, dobra, już wystarczy, już na pewno wypijesz całe, spierdalaj. Restrooms. Czekaj, czy ja jestem kobietą czy mężczyzną? Kim ja jestem? Jestem kobietą. No i przejebany. Najpierw sprawdźmy otoczenie, czy nikt się tu nie skrywa za tym. I zamknij drzwi za sobą, żeby nas nikt nie podglądał. Wypierdol to. O, ktoś idzie? Jest to pan? A czemu chodzi tutaj? Panu się chyba pojebały łazienki. Kurwa, wyskoczy tu. Boję się. Ale masz szczery uśmiech, chuj. Nie, spokojnie się nie stało. Powiedz, co ci się stało, czemu jesteś zdenerwowany? Ty, ktoś rzuca te kubki na... A ja rzuciłem nie, ja tam na talerz rzuciłem. No, zamknę za sobą. A spuściliśmy wodę? I zamknęliśmy, kurwa. I to właśnie świadczy o naszym dobrym wychowaniu, proszę pana, prawda? Możemy iść dalej, siku zrobione. O, ktoś dzwoni. Halo? Halo?
Hey, Harp, it's Mike.
A znamy Majka?
Damn, Harp, that sounds rough. Good thing I called to cheer you up.
Weź spierdalaj już, Mike, co?
Hey,
Oj kurwa, boję się tego pytania, które padnie po tym.
I was thinking, since we both live in the city, maybe I could pick you up and ride together. It'd be nice to catch up.
Słuchaj, jak jesteś przystojny i ten, to możemy jak najbardziej.
You know, save on gas and relive the good old days. Just a little bit of Mike and Sydney time before Nora gets there.
Ty, kurwa, kto jest Nora? Czekaj, czekaj, czekaj.
I miss those days, Harp.
No stary, no widzisz, słuchaj, starzejemy się, kurwa. Ja też przed chwilą tego. I... A zresztą, kurwa. To jest to, ta gra teraz wymaga od... Myśli pewnie, że ja wiem, co trzeba zrobić. A, na internecie, kurwa. 350! 4 gwiazdki. Ale jest wszystko. 99. 3 gwiazdki. Wi-Fi, Garden, Kitchen, Fishing, Parking Space, TV. A trochę kurwa obskurne. No to chuj, no to bierzemy to. Ale będzie to śmierdziało gównem. A nawet ładnie, ty. Ale nie ten dom tutaj taki brud, smród i ubóstwo lekkie. No dobra, bierzemy. No 2 dni później. Mike to miły gość jest, kurwa. <laughs> O kurwa, jak to jest Mike, to ja pierdolę. Jakim ty kurwa skurwysynie jesteś? Mogę cię zapytać? No i spierdalaj. Z tym swoim szerokim uśmiechem. Mike! Ale masz kurwa sweterek. Ale masz oczy kurwa na rozjebane. Oko na Maroko. Przytulmy się. Ale pachniesz. Masz, Majki. Skurwysyn, nie podrywasz mnie. Podoba mi się. No nie powiedziałbym, Mike, że też dobrze wyglądasz, ale... Może byś był dżentelmenem i za mnie to wrzucił, co? Bo kurwa muszę robić sama. A właśnie, where is Nora? Gdzie jest Nora? Czyli mnie there. No dobra. Coś śmierdzisz gównem trochę, Michał. Co, jedziemy sobie powoli samochodem? No jak, kurwa? O, ale masz ziomka, kurwa. Nie, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie w ogóle prowadzisz. Bardzo fajny samochód. Znaczy, masz ujebaną szybę lekko. Dobra. Kurwa, ale zwolnij może najpierw. To ty pierdolisz, Michael. Ale jaka spokojna muzyka, Michael. Ci nie jest romantycznie? Intergalactic Space. Kurwa, ty jak już coś powiesz, Michael. Weź ty się, Michael, troszkę, wiesz, uspokój, okej? Moe's Pizza. Co, zjemy pizzę? Ty, a nawet mnie nie zapytałeś, kurwa, o zdanie, po co zaparkowałeś? Ty, słuchaj. Gnoj pierdolony. Ale ja tylko lubię tradycyjną, czyli szynka, ser, pieczarki. Dziękuję, kurwa, no, Michael.
Buy a dog, and then buy a car for that dog, along with a purchase of some high-end insurance for the car that you bought for that same dog. 1 year warranty on all new models from 2005 to 2006, only $299.99 a year.
Ja pierdolę, <laughs> ale wam smakuje. <laughs> Co ty, kurwa, masz na tej pizzy? Smakuje ci? Look, Sydney. O, ale masz, kurwa, ryja krzywego jak szpadel, ja pierdolę. O, ale pan jest dopierdolony. Jaka róż... Ty, a co ty, kurwa? Masz jakieś rekomendacje? Mówisz? Panu dobrze? Dobre? A wy? Nie wiem, jak zjeby wyglądacie, nie, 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 chodź. O, kurwa, ty już byś może sobie odmówił kolejnej pizzy. A ja tylko z cheese wezmę, ja tylko wezmę cheese. Pepperoni spróbuję i margaritę. No napiłbym się czegoś.
Nie, a może ja bym się napił, ty? Co ty, kurwa, idziesz w moją stronę? Michael, przestań się na mnie tak patrzeć. Kurwa, Michael, ja to zamawiałem, kurwa? Slaps. Bomba z pizza. Pokaż kolejny kawałek, kurwa, jaki pyszny. Dobra, końcówki zostawiamy. Smakuje ci? Czego, kurwa? Stary, nie, wiesz co? Nie, żebym mi coś do ciebie miał. No Mike, ty... Dobra, spierdalaj, gościu, ty. No, pokaż mu, Michael. <laughs> No, wypierdalaj ty, kurwa, cwelu. Ja cię, kurwa, obserwuję. Jemy do końca, dobra, zjemy też. Może mamy miejsce. Ale no... <laughs> Jaki chuj jebany. Dobre, co? A, może jebany, okej. A ty co się tak, kurwa, wyginasz? Skurwysynku. XD. <laughs> Ale nie, no to jest ogólnie zbrodnia, że my do pizzy wzięliśmy i nic do picia. No teraz my prowadzimy, kurwa stary. Teraz zobaczysz prawdziwego rajdowca w akcji. O ty skurwysynie, ale by było blisko. O, ale gówniana pogoda. Michael, mów do mnie. Ale zapierdalamy! Ty, nie widziałem, co tam pisze. Kurwa, cofnij. Za 3 mile będziemy zaraz na miejscu i ja pierdolę. O, czy to jest policja? Dzień dobry, panie władzo. Jesteśmy. Proszę bardzo. Ręczny zaciągnięty. Zaparkowaliśmy trochę o kant dupy rozbić, tak bym powiedział. No nieporywający jest ten dom. Ale całkiem miło tutaj. 5-1, 5176. No i proszę. Zapraszam. No jesteśmy. Bardzo ładnie. Dobra, co my tu mamy? Mleko. Oż kurwa. Wszystko ładnie odkładamy. No to siczku robimy. O kurwa. Teksturik. Już zrobiliśmy Rick wszystko. A ten ora jak tam? Lecisz chuja dalej? No i proszę bardzo, co my tu mamy? Wow, napalone w... Jezu, prawie się pożygałem. O, diabort, orzesz w kurwę, w mordę jebany, ty. Ty, patrz, tu jest jeszcze jakiś pokój, co to jest? O kurwa. No to poszłem. <laughs> Chodźmy najpierw na dwór, co? Tutaj mamy to bajorko. A nie bajorko, to po prostu rzeka płynie, co ja pierdolę w ogóle. Ale tu masz ruchy. Zobaczmy teraz górę, co? Dół zaraz zobaczymy, bo tam jest kurwa strasznie. Co tu mamy? Jakiś mały pokoik. Nic nieznaczący. O! Jezus Maria, panie.
No dobra, no to pokazuj, kurwa. O, masz białe włosy, ja cię pierdolę. Całkiem to miło i fajnie. Jak to chuja widać. Co ty mówisz, Michael? Co ty tam widziałeś, kurwa? Tam wygląda jak mój nauczyciel od informatyki z technikum. Do piwnicy. Co tutaj skrywasz, proszę pana? Może jakieś światło na przykład pan tu skrywa? No access to guests. O, kurwa mać. Idę, idę, idę. Tylko patrzę, co tutaj jeszcze pan kurwa chowa. A co jest tu? Przepraszam, <laughs> ja chciałem tylko zobaczyć, czy można otworzyć. Czemuś tak na mnie patrzycie? Też widzisz, że coś tu gównem śmierdzi, co? Ten gościu, od kogo kupił on ten dom, to matka tego gościa zmarła tutaj i że niby ludzie tutaj słyszą jakieś te, że ktoś tutaj chodzi, że jakieś głosy tutaj kurwa słyszą. Ja pierdolę. <laughs> Dzięki zaraz za pokazanie nam dookoła. Już, kurwa, zawsze musi być jakiś by the way. Ty, podrywasz mnie znowu? Znaczy znowu? Podrywa mnie. Zrób coś, Michael. Jedziemy się wykąpać. Umyjmy się ładnie. Po całej drodze. No i jesteśmy ładnie umyci i czyści. Michael, idę do ciebie. Mieliśmy coś obejrzeć na telewizorze. Kurwa. <laughs> A ja się dopiero wykąpałem, kurwa, Michael, do kurwy nędzy. Przeziębię się. Złapiemy coś do żarcia? Na obiadek? Mamy. Wszystko. Usiądźmy zatem. Ale dobrze idzie. Kurwa! Aha! <laughs> Co to kurwa jest? A może nie tą przynętę wziąłem, co? Złota przynęta. Pokażmy tym rybom, kto tu rządzi. Może ty byś coś złapał w końcu do kurwy nędzy, nie tylko ja. Nie ma chuja, jesteś mój. Jest! Jest pierwszy! Pff. Proszę cię, kurwa, kolejny. Proszę. A idź z tym gównem. O, ja pierdolę, jak ten chodzi szybko. Mamy. Michael, co się dzieje? Czemu tak strasznie się zrobiło? Drzwi otwarte, lodówka nie zamknięta. Oż kurwa, czekaj, stary. Ginger past. Chuj, robię zdjęcie tego, nie? Co to jest? Paprika. O. Proszę, i jogurt. No a jak? Tutaj.
Tyk. Nie dosięgam! A, okej. Bo trzeba było dwa. <laughs> Ale skąd wezmę warzywa? A, tutaj. No i proszę. Dobra, zagramy coś, jakieś planszówki, coś tego. Ty! Dawaj, stary, w to! Czemu tak stoisz, kurwa, jak cep pierdolony? Ja pierdolę. Drzwi nie zamykam, żebyśmy mogli szybciej spierdolić. Kurwa, światło chcesz zgasić? Bożeż, ja pierdolę, stary. No nie wiem, czy ja się chcę tak bawić. <laughs> Dobra, ale to ty, kurwa, ruszasz, cwaniaczku pierdolony. On jest jakimś analfabetą jebanym, czy co? Jak się nazywasz? Nie podwkurwiaj go, Michael. Wow.